A co jeśli nie mam racji? Ja zapraszam do siebie na kanał sporo podobnych gości po to, żeby widzowie mieli wgląd we wszystkie strony. I mi zależy pokazywać ludziom jednych i drugich, różnie skrajnych, różnie podobnych, bo to nikt nie ma do końca racji. To każdy z nas jest inny, każdy z nas ma inny organizm i każdy ma doświadczać i obserwować, wyciągać wnioski, a nie ślepo ufać żadnym, nie wiem, dietetycznym guru czy, czy komukolwiek, bo to my, nikt nie weźmie odpowiedzialności za nasze zdrowie i nasze życie. Więc chcemy słuchać, uczyć się, doświadczać i mieć zawsze na końcu głowy, a co jeśli nie mam racji? Nie? Ja sobie zostawiam te prawo, że, że ja nie mogę powiedzieć, czy ktoś ma rację, czy nie, bo ja jestem tylko piekarzem. To ja mogę powiedzieć coś w mojej branży, ale tam, gdzie chodzi o zdrowie ludzi, to jest zbyt duża odpowiedzialność, żeby coś, co wybrzmi, było sto procent tak albo sto procent nie. Więc słuchamy z uwagą, doświadczamy i czy to może mi pomóc, czy to może mieć dla mnie sens, czy to może mieć wpływ na moje zdrowie, na mój dobrostan, samopoczucie.